Zjazd młodzieży w Grotnikach to.
Spotkanie z ludźmi i z Panem Bogiem.
Wspólnotowość, radość i Pan Bóg.
Największym darem jest to, że znam Boga i nie mogę zachować tego dla siebie. Muszę to rozgłaszać. Moi kochani, to jest coś pięknego. Jeżeli mamy talenty i chcemy je zakopać, żeby nikomu nie służyły, nie ma sensu. Ale jeżeli będzie eksplozja tego, co jest w tym talencie i potrafimy się dzielić z innymi, to jest właśnie to, co nam potrzeba. To pięć D. Dar darmo dany do dawania.
Młodzi, radość, oblaci, powołanie.
Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Okazja do poznania nowych osób i definitywnie umocnienia wiary oraz szczęście. To ja mogę opisać to, ten zjazd po prostu jednym wielkim szczęściem i radością.
Chcemy Ciebie wielbić, szukać Twojej twarzy.
To jest głęboka wiara.
Bóg i relacje międzyludzkie, nie? To sobie to jest jednak wspólnota, przedłużenie charyzmatu oblackiego. No i właśnie NINIWA to jest to przedłużenie, gdzie powstają właśnie relacje międzyludzkie z różnych zakątków Polski. Są dwa razy do roku zjazdy Niniwy, gdzie właśnie wszystkie te grupy się zjeżdżają do jednego miejsca. W tym przypadku jest akurat właśnie, yy, to są Grotniki, gdzie właśnie organizujemy ten zjazd.
Uwaga! Pa, pa, ta, re, re, ra! Głośniej muzyka! Nie słyszę! Biegniemy! Głośno! Jeszcze! Zamieniamy się w samoloty, latamy po całym Orliku! Samoloty się obkręcają! Zatrzymujemy się, ręce w górę, klaszczemy! Szybkie ustawienie, szybkie ustawienie, szybciutko!
Wie wil horen een historie al van een jonge smeed die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, nog de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel. Geef een blad van al dat smeden, ik ga naar het onze zwier, wil mij tot een vrouw begeven, nooit een schone vrouw gezien. Was ik nog, nog de mijne, was ik nog het geweld op mijn aanbel.
I wszyscy głośno! Nie słyszę jeszcze raz!
Idealna przestrzeń do spotkania z ludźmi i z Bogiem.
Jest to najlepszy zjazd Niniwy.